Dziewczyny, kogo my tu mamy? Podpowiem piłkarz.
Jesteś dobra.
No jasne. A ja to nie będzie ten.
Który?
Nie, to nie będzie ten.
Ale jaki? No Jamal to nie jest.
No nie wiem.
A kto ci przyszedł do głowy?
Robert Lewandowski to nie to. Kinga jakaś. Nazywała Lena, nie, Laura.
Kto? Kto?
Lena?
Nie, ale blisko bardzo.
Laura?
Nie, nie, nie.
Julia.
No nie, ktoś z dress code. Kojarzycie dress code?
Nie.
Nie. Boże, ja nie wiem.
Nie wiem.
Ktoś wam przychodzi do głowy? Jak na niego patrzycie?
Nie.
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 No dobra, a jak, jak byście go oceniły w skali od zera do dziesięciu z wyglądu?
Sześć.
No to nisko.
Pięć.
A jaki jest według was najprzystojniejszy polski influencer?
Ty mówisz Kokona pewnie.
No dobra, kupon.
Kto ci przyszedł do głowy?
To.
No nie wiem.
Nie wiem, Denis Załęcki na przykład?
Nie, nikt nie jest.
Marcin Dubiel?
Nie.
Dobra, daj kogokolwiek.
Sentino?
Sentino.
No, podpowiem, że branża muzyczna.
Ja też nie wiem. Nie wiem.
Ostatnio była w najnowszym albumie Maty.
Motysz?
Blanka? Nie.
Skoli. Nie.
Nie Skolim, nie jest to Skolim. <laughs> Słuchajcie dziewczyny, mam tu taki six-pack skarpetek z Nike i cena regularna to sto trzydzieści złotych. Natomiast no oczywiście było one przecenione w naszej aplikacji Hajpi. No jeśli zgarniecie chcemy po przecenie, która była dostępna u nas w aplikacji, margines będą macie dyszkę, no to je zgarniacie. Ile?
czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć.
Kosztowały dokładnie sześćdziesiąt złotych, ale zaokrąglimy tą złotóweczkę, więc proszę,
Dobra,
O,
skarpetki dla was.
dziękujemy bardzo.
dziękujemy.